Miłosierdziem, z którym możemy pójść do Kiribati, do Oceanii, a na razie pójdziemy do Kasi Wojaczek, która czeka z innymi pielgrzymami.
Dokładnie, dokładnie.
Dzień dobry Państwu. Witaj, Pawle. Jak widać, Kraków wciąż rozśpiewany, atmosfera dopisuje, piękna pogoda, deszcz wciąż nie pada, także jak widać same uśmiechnięte twarze. Spotkałam tutaj dużo pielgrzymów, którzy mają ochotę podzielić się swoimi doświadczeniami, jak to w ogóle wygląda w Krakowie, jak bardzo cieszą się, że tutaj przyjechali. Pozwolę sobie porozmawiać z pierwszą osobą. Witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże! Jak podoba się atmosfera w Krakowie?
U nas zawsze atmosfera jest piękna, cudowna i wspaniała, bo wszyscy ci, którzy przyjeżdżają, przyjeżdżają tutaj z sercami pełnymi miłości.
Jak to się stało, że postanowiliście brać udział w tych Światowych Dniach Młodzieży?
Jesteśmy parafią krakowską, dlatego przyjmujemy gości. Przyjmujemy u nas sześćset osób z Włoch i już od ponad dwóch lat przygotowujemy się do tego, żeby ich przyjąć. Przyprowadziliśmy ich dzisiaj tutaj, żeby przeżyli to miejsce, przeżyli spotkanie z Miłosiernym i wyprosili łaski dla siebie.
E, powiedzcie, kochani, e, jak podoba wam się atmosfera w tym Krakowie? Czy poznaliście jacyś ludzi z zagranicy? Czy mieliście okazję nawiązywać jakieś międzynarodowe relacje?
Tak, poznaliśmy już bardzo wielu Włochów, którzy przyjechali do naszej parafii w liczbie ponad sześciuset osób. Jest cudownie, jest wielka magia, jest wielka łaska Boża, wszyscy jesteśmy szczęśliwi, wszyscy się uśmiechają wzajemnie do siebie, jest naprawdę wspaniale.
A powiedzcie mi, e, czy wybieracie się dzisiaj spotkać się z papieżem Franciszkiem przy oknie papieskim? I spodziewacie się tej samej atmosfery, jak zwykle bywała z Janem Pawłem drugim?
Tak, na pewno.
Myślicie, że papież Franciszek podoła?
Podoła na pewno.
E, mam okazję jeszcze poznać innych pielgrzymów. Powiedzcie mi, kochani, skąd jesteście?
Jesteśmy z Marek pod Warszawę.
I powiedzcie mi, jesteście tutaj pielgrzymami, wolontariuszami, czym się zajmujecie?
Jesteśmy pielgrzymami. W sumie nasza grupa zawiązała się tak spontanicznie. Tydzień temu w naszej parafii gościliśmy pielgrzymów z Indonezji. No i postanowiliśmy, oni przyjechali z drugiego końca świata zobaczyć papieża Franciszka, modlić się w tym wspaniałym miejscu. To co? My jesteśmy z Polski, to mamy zostać w domu? No nie! Dlatego jesteśmy tutaj i chcemy się modlić i chcemy przeżywać yy, no to wielkie spotkanie.
A powiedzcie mi, jakie są wasze plany na resztę tych dni Światowych Dni Młodzieży? Zostajecie do samego końca, czy może musicie jechać wcześniej, albo może zostajecie po Światowych Dniach Młodzieży?
No ja niestety tylko na dwa dni przyjechałam, to była taka dosyć spontaniczna decyzja i wpłynęło na to właśnie, wpłynął na to tydzień z naszymi pielgrzymami.
A powiedzcie mi, nie mieliście żadnych problemów z językiem, gdzie poznaliście te grupy międzynarodowe? Jak się z nimi kontaktujecie?
Kontaktujemy się z nimi po angielsku, każdy w jakimś stopniu zna ten język, a jak się nie da, to na migi, gesty, da radę.
Rozumiem, śpiewem, tańcem, z każdy, z każde chwyty dozwolone. Mamy tu jeszcze inną międzynarodową grupę tym razem. Where are you from?
We are from Argentina, from Buenos Aires.
O, proszę bardzo, pozwolę sobie poprosić grupę, może nam coś zaśpiewają.
Me diste a mí cuando nadie me vio. Me amaste a mí cuando nadie me amó. Me diste a mí cuando nadie me vio. Me amaste a mí cuando nadie me amó. Y me diste nombre. Yo soy tu niña, la niña de tus ojos, porque me amaste a mí y me diste nombre. Te amo más que a mi vida, te amo más que a mi vida, te amo más que a mi vida. Y me diste nombre, te amo más que a mi vida, te amo más que a mi vida, te amo más que a mi vida.
No i widzą Państwo, co